Przyjeżdżam z pracy. Spodnie sobie zmieniłem na krótkie. Pełna pizda za oknem. Zjadłem. Resztę dałem psu. Pełna pizda za oknem. No i co tam jeszcze później? Betoniarkę wrzuciłem dzisiaj na auto, teraz ją tutaj no drugi raz ściąg-, ściągam. No przed chwilą, pełna pizda. No to upłynęło może pół godziny, dwadzieścia minut. No nie wiem, a wychodzę z domu pełna pizda, nie? Nie, jak wychodziłem, jak przyjeżdżałem, tak. No i to tak to wygląda, nie? Obwoźny burdel mi się reklamuje. Męskie dziwki, bo oni się mijają, to są też męskie dziwki. Albo jak to woli, to oni, oni mają pary. Pizda z tamponem to jest komplet. Także kamery i klika w akcji. Klik, klika kurewek.